Witam wszystkich. Dzisiaj od strony bagażnika pokażę, jak wymienia się tutaj te odboje, które na pewno większość ma takie jak u mnie, albo nawet gorsze. Tu widać, ten jest spękany. Rzecz bardzo prosta. Ostatnio pojawiły się o połowę tańsze zamienniki Tracteca. No, zobaczymy, jak one długo wytrzymają, ale warto spróbować. O, tutaj żeby nam się lampka nie świeciła. No to zaczynamy. Zapraszam do obejrzenia filmu. Tu odkręcamy tylko na jedną śrubę, na krzyżak. Tak jak widać, guma jest bardzo sparciała, dosłownie rozpada się w dłoni. Tak jak widzimy, jest właśnie ten zamiennik za połowę ceny. Tak wyglądają zamienniki. No to montuję. I przykręcić śrubką. Z drugiej strony robimy to samo. Tu jak widać, to już połowy praktycznie go nie ma. Przykleił się. W takim stanie mam obecnie. Widać. Tu po oczyszczeniu możemy włożyć właśnie odbojnik, przykręcić go. Naprawdę bardzo fajnie wyglądają. Teraz zajmiemy się tymi. Tu osłony mam nowe. Już wcześniej zakładałem. Polecam sobie też wymienić, wtedy jest ładnie estetycznie. Jedna wasa kosztuje 13 zł. Tutaj mamy tę drugą.
Przykręcone są na dwie śrubki, kluczyk dziesiątka i odkręcamy. Jedna śrubka. Teraz druga. No i tutaj. W ten sposób. Możemy sobie przy okazji oczyścić. Tu musimy zwrócić uwagę, ponieważ tu jest regulacja na tym, żeby nie było ani za wysoko, ani za nisko. Lepiej jest to zrobić, podnieść do samej góry i zamykając klapę, ona sama się ustali. I wtedy dokręcić kluczykiem. Z tej strony też widać, jakie jest poniszczone. Robimy to samo, odkręcamy i wyciągamy. Tak właśnie wyglądają nowe, niespękane odbojniki, aż miło popatrzeć. No i w ten sposób bardzo prosty można sobie je wymienić. Zapraszam do oglądania następnych filmików. Dziękuję za obejrzenie tego. Pozdrawiam wszystkich. Cichy 525.